Siemano, hej ludzie, patrzcie Grzesia. <laughs> Grzesio, <laughs> chodź tu. Tak sobie jestem A F K, a to ty Grzesio. <laughs> Tak wraz z Chudym czekamy na mapę dwudziestą pierwszą, więc robię teraz pauzę, bo chciałem wam tylko pokazać Grzesia. <laughs> Mój przyjaciel. <laughs> Narka Grzesio. <laughs> Pozdro dla Grzesia. A więc robię pauzę. Siemano, jestem przy kolejnym gościu i nazywa się on Michel, Misztel. Pozdrowienia dla ciebie, ziomuś. A więc witam was po małym trollingu, jestem z... Tak, jesteśmy ponownie, ponieważ na pierwszej mapce zlamiliśmy sam początek, więc nagrywamy ponownie. Szukamy Grzesia, jest Grzesiu. Junior Wafelek. Steak. Patrzcie, tutaj macie niki ludzi grających. Oni są fajni. I ten jest szczególnie fajny. Ponieważ Dechudysta założył swój kanał i mało osób go subskrybuje, więc jeżeli jesteś moim widzem, możesz wejść na jego kanał, link będzie w opisie. Nagrywam Battlefield Heroes i możecie go polecić swoim przyjaciołom. Uwaga! Przepraszam, być może dźwięk był trochę zły. Lecimy na wieżę. Być może dźwięk wam się nie podobał, ponieważ dopiero teraz zauważyłem, że nie miałem podłączonych yy, yy, mikrofon. <laughs> Podłączonych mikrofon. Lol, mi już zżaruje na jedzonko. Leci za nami ziomek. Więc bądź gotowy. Polecę do ciebie! Może żelazny miecz! O M G! Jakby coś, ja uciekam. Uciekam na domki. Jak nie ma żelaznego miecza, to lepiej stąd, to lepiej uciekaj z wieży. Chudy, masz żelazny miecz? Jakby coś, nie wyłączaj się, no. To się nie wyłączaj! To się nie wyłączaj! Widzę, że ma, widzę, że ma, widzę, że ma! On ma fopę, fopę, fopę tak jak ja, fopę tak jak ja, fopę kontra fopę. Ostatnio popisałem się skillem foperskim, foperskim skillem. Stoi Minecraft kropka P L, stoi Minecraft kropka P L jest moim teraz chwilowym wrogiem. Żegnaj ziomek, żegnaj, żegnaj, żegnam się z tobą. O, przegram, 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 bo on ma dobrą zbroję. Przegram bardzo dobrą zbroję. No sorry. <laughs> A więc y, będzie jeszcze kop. Dam, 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 dam. Super beat, co nie ludzie? A teraz wam pokazuję, jak przechodzić parkurem od S G T J Craft. No, przepraszam. <laughs> Jaki troll.
Patrzcie, przejdę, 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 pierwsze przejdę, patrzcie. Już to przeszedłem przed nagraniem. To jest nie fair. Eee, tu będzie twój grób, tu nie ma kwiatków. Siemano, jesteśmy znowu, znowu z chudym. I teraz mam nadzieję, że nie zmaślimy. Chudy się pali. Lol. Pewnie był na parkurze. The chudy sto, the chudy sto, the chudy, the chudy sto. Jakby coś, to ja ci powiem, że lecimy na wieżę. I jeżeli ja ci powiem uciekaj, to pierwsze, co możesz zrobić, to uciekać. Schować się gdziekolwiek, wiesz, tam jak jest, tak jak jest te drugie, tak jak jest te pierwsze piętro, no to wiesz. No. Kurde, gościu mnie wyprzedził! Kto to jest? To jesteś ty? No ty leć, masz lecieć do góry. Ale to ty zwaliłeś akcję. Gdzie ty jesteś? Gdzie? No ale... Czemu nie idziesz na wieżę? Dobra. U, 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 ale są gdzie? Blisko? Ja mam dopiero drewniaka. Mam tylko. Idź, idź, idź. Mister Grzesiu! Mister Grzesiu, Mister Grzesiu, Grzesiu! Mm. Dobra, no więc to już będzie koniec, albo czekajcie, jak jeszcze chudy. Ko dobra, nieważne. A więc to już jest koniec na dzisiaj. A więc komentujcie, subskrybujcie. Na razie pożegnaj się, chudy. A na razie.